Wchodzimy na Zbyszka profil. Zbigniew, ten gdzie Zbigniew. Zbigniew Nowakowski. I tu wchodzimy. Mega kawa.
Trzeba kliknąć subskrypcję z dzwoneczkiem. I łapeczka jest.
Łapeczka jest, tu jest subskrypcje. Trzeba klikać non-stopper, Zbyszek będzie miał dużo wyświetleń. Pozdrawiamy.
Może i osobówko, co? Dawaj, Paweł. No myszowaty, co? Jarek, Jarek.
Bo teraz akurat rozmawiam przez telefon, jak ktoś przyszedł wróćka.
Ja jadę już do domu.
No, te co pan będziesz miał no, w poniedziałek, to wtedy pan wyśle na przykład, ja będę dzwonił do pana, dobrze? Dobra, bo tam... Tak, dokładnie, dobra, dzięki bardzo, na razie.
Co to? Co to? Łeb? Dzień dobry, kolego! Co tam słychać? U myszki!
Złego! Ten kurczaczek to Michałek, tak? Opowiedz coś o nim.
Tak, to jest Michałek.
Co on tam robi? Czyżby straszył gospodarzy?
Tak, oczywiście. Niedobrych panów. Tam się dzieje.
A co tam się dzieje? Coś cofa. Co to takiego? Szyby za czyste, wszystko się odbija w szybach. Ty kurde. Jedzie autko pod załadunek. Będzie się działo. Zapraszam do subskrypcji kanału.
Jednym kołem na ten białe, czy jak?
Przyleciała wywroteczka. Będzie się dzisiaj działo. Czarnym na czarnym, zielonym na zielonym, jedzie po czerwonym. Co to może być?
Kurwa, co tam znowu wymyślasz?
Michałek! Stop! Stop! Stop!
Zbyszek, wejdź na maszynę i z góry nagraj.
Co ten Michałek tu robi? Patrzy sobie na pole. Piękne pole. Patrz! Chodź normalnie, to się zakryje twarz, ty, bo jak tak będziesz unikał, to ja później nie znajdę, ty. Chodź, chodź.
No.
On jest żartą.
Jeszcze żarcie nie zjadłem sobie.
Ty domu jedź.
Nie no, jeszcze załaduję tam parę samochodów, no wszyscy, no szwagry. Ja nie wiem, gdzie szwagry pojechali, bo te pory jeszcze nie przyjechali.
No z wapnem jadą tu na PGR.
No już by przecież oni przed, no.
Byli przed
A no?
Boguś?
No.
No.
A budy.
Jak się kierowcy cieszą.